Kuleczka po jedzeniu. Pada, co? Maluszku, uciekaj się schować. Gdzie tu się schować? Malutki, uciekaj pod samochód albo do kryjówki, albo do domku. <laughs> Pada na kuleczkę. <laughs> Kuleczka, uciekaj. <coughs> Pada i pada na kuleczkę. No, kuleczka już myśli, żeby uciekać. Chowa się pod drzewo. Stoimy i mokniemy z kuleczką. Patrzcie na niego. <laughs> Patrzcie na niego. Pełen obaw kuleczka. Mi już deszcz przyciemnia obraz. Automatycznie. Kuleczka, co się dzieje? Deszczyk pada? Malutki? Ole skulony biedaczek. Biedny kuleczka. Patrzcie. Kuleczka. Malutki, co jest? Grad pada normalnie jakiś. Nie, przynajmniej padał wcześniej. Teraz to już chyba zwykły deszcz. Kuleczka się najadł, ale trochę zmókł. Nie mogę powiększyć pyszczka jego. Przybliżymy trochę. Kuleczka, co się dzieje? Malutki. Patrzcie, jak grzecznie siedzi. Pod drzewem. Chyba patrzy, gdzie tu się schować. Wpadliśmy z kuleczką w niezłą pułapkę. O, słońce wychodzi. Wybrał mnie, schować się pode mnie. Albo to było pożegnanie. I kuleczka już sobie idzie. No, kuleczka. Co za pogoda. Patrzcie. Pada na niego, biedaczka. Co, kuleczuszka? No, biegnij. Biegnij do siebie, pod samochodzik. Bo zmokniesz. Będziesz chory. Też już muszę jechać. Zostawić muszę kuleczkę, to on pójdzie się schowa. O, słońce wychodzi. To dobry znak. Papa, kuleczka.